Z czego, że bez przywitania w sumie tak sobie gramy.
Lol. Dzień dobry. Dobry wieczór.
E?
Andrzej nagrywa.
No, dobry wieczór.
A. <laughs> Dobra.
Eee... Kto się teraz rusza? Techi? Dobra, to masz pomidora.
Ratel, zamknęli mnie.
Czemu rzucasz pomidorami?
Help me.
Dobra, jak ci pomóc? Ja nie mam jeszcze ruchu.
Help, help me.
Chłop rzuca kostkami dalej, co jest? Ej, skąd ty rzucasz tymi kostkami? <laughs> Techi.
Da,
Nie no, ale że...
a,
A nie, to na Medolin tylko.
Ale że haksy?
<clears throat>
Ja to ściszę trochę, jest za głośno u mnie.
O.
Dobra, starczy tyle. Rzuć, pyk. O, doublet. <laughs> Dwa domy. Mam ping trzydzieści dwa, okej. O, ale wybitnie się posuwam naprzód.
Oj, oj, oj. No bo to dobrze, wiesz, ty zgarniasz to, z czego oni nie zgarnęli.
Oho.
I co ja przegapiłem. Dobrze, żartowałem. Jesteś chujowy.
<laughs> Ale nie odkupię tego, nie ma. O, dobra.
Siema, dzięki za Mistrzostwa Świata.
To walnij w Wenecji, nie? No, good.
Kurwa. Nie no. Oszukujecie chyba.
Mediolan, Mediolan.
Coś ty zrobił?
Dobrze.
Szanghaju.
<laughs>
Czemu w Szanghaju, Szanghaj daje mi to?
Ale w sumie macie tam festyn też, nie?
Co? No.
No.
No, czterdzieści klocków się płaci.
<laughs> Ale jak ulepszę, będzie gorzej.
Niebotyczna cena. Chyba herbata mi się skończyła.
O!
Trzeba ogarnąć to.
Nie no.
<laughs> No cóż, mogę rzec. Ile się płaci? Tam nie widzę. siedemset? Czy siedemdziesiąt?
O. Siemaneczko.
O nie.
Podróż? Mmm.
O, patrzcie, co jest na Warszawie.
Uuu. Podoba mi się ten tok myślenia. O, o. <laughs> Ostro.
Nie.
<laughs>
No mało.
Boże, <laughs> jaka rywalizacja o te mistrzostwa ciągła. Ja pewnie tam się wpieję, a jednak nie.
Ciekawie.
Nie!
Uuu. Uuu.
Nie!
Pyk. To teraz możesz zrobić nam ten monopol na Paryżu albo Warszawę.
Nie, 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 nie. Warszawka.
No to good. To kup dwa domy od razu może.
Proste.
No i łatwo.
No to cóż, masz pomidorem, Wektaj. Pyk.
Nie rzucaj we mnie pomidorem. Nie chcę, żebyś rzucał we mnie pomidorem.
A ty co się popisujesz tam na górze?
Och jej.
No.
Uuu, dzięki za zwrot, mały. A, czyżby trzy domy? No dobra.
A po co nam te trzy domy?
O no.
No bo hotel później kupisz.
Mamony tylko marnujesz.
pięćdziesiąt kasy? pięćdziesiąt tego? Tysięcy? Nie.
O, ale elegancko. Dobra, trzy domy. <laughs>
Kasę tylko marnujesz.
O, <laughs> kolejny dublecik. Dobra, trzy domy. Jestem spukany.
Jeszcze jeden ci się przyda dublet, wiesz?
Kurwa.
<laughs> Chyba wykrakane zostało. Ale dobra, to ten, posiedź tam, bo i tak masz tylko trzysta tysięcy, to się nie wykupi.
No wiem. Ja za, za dobry jestem w tę grę.
Mhm.
Haksy.
Gra mnie na ziemię sprowadza.
Ja mam, ja mam śliskie chińskie kostki, a to ty, kurna, tutaj kierujesz, widzę na razie. Ale dobra, muszę zdobyć kra... Uuu, o!
O!
Oj.
Cienko idzie wam czerwony. <laughs> Trzy domy, no cóż, no.
Nie.
Ja, ja baluję, jak Serdosz takie tutaj interesy robi. O, Wektaj ma dwa tysiące w ogóle. No, dwa miliony znaczy.
<laughs>
Co za dziko. Ty w ogóle coś kupujesz, czy tak sobie biegasz po szansach?
Tak.
Oho, <laughs> jeszcze więcej, no bo ma za mało przecież.
No tak, trzeba być. Ja tam inwestuję w, tylko w te.
Mógłbyś przynajmniej Sydney zabrać. Okej.
Hmm.
No i rozbudujemy moją działeczkę w Pekinie, no.
O nie! Dobra, tyle to wiem.
Zapłacić trzy, albo jeden siedem
Co?
Co jest?
miliona. Jeden siedem
A.
<laughs>
A bo tam jeden przecinek siedem miliona jest, ja, <laughs> ja myślałem, że siedem... No dobra. Eee, no to to.
miliona.
Komuś ponoć średnio idzie, nie?
<laughs> Wykrakane.
Trzeba zabrać Paryż, Londyn i Sydney. Wek.
No kurwa.
Gadaj zaręczy.
Musisz działać, Serdosz.
No R N G to, wiesz, nie lubię R N G generalnie.
No nie, no nie stać mnie, kurwa.
A!
Na zwykłą działkę też, nie?
<laughs>
No nie no, nie stać. Tutaj nic nie kupię specjalnie, żeby zostawić sobie.
Biedny jest.
No, nie kupuj.
O, elegancko.
Dobra, ta wyspa to mało nas interesuje aktualnie.
Ale biorę, że ten.
E, a takiego, że za cztery się wygrywało?
Oni nie mieli wyspy. O Jezus Maria.
Za posiadanie czterech wysp się wygrywa, z tego co pamiętam.
E, kupić?
Zabierzesz im monopol, możesz, nie wiem, domek jeden.
To pole. Pole.
Albo po... A, bo masz dziewięćset, no to tak.
I na Krakowie spróbuję pole kupić może.
Krakao.
Wykrakał. Czemu oni tyle mamony mają?
Dawaj, jak najwięcej, najwięcej ze tego co...
No bo dostałem prawie dwa miliony ode mnie.
<laughs>
Roma. Okay.
Boże, niebiescy mieli to wygrywać i co, kurwa?
No i słabo.
Wygrywałem przecież.
No ja tu bankrutuję już zaraz, pana to. Na, na pole mistrza... A, o!
Jest szansa świata? O, o,
Nie!
Gdzie?
O nie.
Nowym... Jo.
o. O!
Tak czy siak drogo.
Uuu!
Uno.
Fajnie.
O nie.
Zapraszamy do Warszawy w takim razie.
<laughs>
Paryż trzeba ogarnąć. Trzeba Paryż ogarnąć. Gadaj z kostką.
Kurna.
Nie no.
Proszę bardzo, ja to jestem królem.
Jak się wykosztował jeszcze. Boże, żebyś wszedł na Warszawę teraz za kary.
Teraz
<laughs> Nie wejdę na Warszawę. Mnie Eręcz lubi.
To teraz na Berlin pójdź, okej?
Spróbuję.
Jakaś dobra szansa. O, dzięki.
<laughs> Chociaż znając moje szczęście, pójdę na tą Warszawę, no.
No, no, no.
E, kupić to czy nie?
Dobra, gra na... Kupuj, kupuj. Gra nam się tak ustawiła, że teraz musimy grać pod bankructwa, widzę, bo już nikt nie zrobi monopolu. <laughs>
Mówiłem?
O, dziękuję!
No.
Dziękujemy bardziej w sumie. Sprzedaj Paryż, no nie bądź żyła.
Nie, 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 nie.
Sprzedaj Paryż, no.
Mm, Pekin możesz sprzedać albo coś.
Go i tak nie stać, musi dużo sprzedać.
Sydney.
Nie, bo dziewięćset ka potrzebuję.
Nie! Nie sp- <laughs> Ale sy...
Sprzedaj Paryż, będzie ci łatwiej, tak to sprzedasz większość posiadłości.
No właśnie.
Nie, przecież ja... Nie, dobra, Paryż... Nie, nie, bo oni wygrają, jeżeli sprzedasz Paryż.
Nie sprzedaj Paryża.
<laughs>
Ale wiedziałem po prostu, że tak to się skończy.
Szkoda, że to nie moja Warszawka.
No nie!
O!
<laughs>
Walić to. Moje.
Co?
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 Dobra, ja mam, ja mam trzy bańki teraz.
Dobra, patrz. No nieźle, ty.
Ja zaraz kupuję ten Kraków.
Ja pierdzielę. Aż nie wiem, czy kupować, nie zostawiam to. Jakbyś Berlin zajął, byłoby good.
O, zawsze coś.
Dawaj ten Szanghaj.
<laughs> O nie.
Aż po co to żeś wykupił?
Tylko po to, żebym tego nie miał.
Tak. I, i nawet tego nie ulepszę. <laughs>
Madryt.
Hmm?
O.
Super.
<laughs> O, będzie ulepszenie? Będzie.
Będziemy.
Cyk, cztery tysiące.
Nie, trzydzieści.
A nie, trzydzieści.
Bogactwo.
Uuu.
O, dobra, już drugi. Nie, nie ma drugiego.
Kurna, tylko bardzo drogo. Postawię flagę tylko. trzysta tysięcy za domek mam. Sam. Jakbyś teraz tam wszedł i ulepszył, byłoby good.
Mm, prawie.
No i. Nie mów, że się wykupisz, no. To będzie jeden z najgłupszych.
Widzisz ten Nowy Jork? On jest mój. On jest już, on należy do mnie zaraz.
Nie, nie, nie.
Ten Nowy Jork.
Nie będzie... A kurna, jesteś, jesteś tam. <laughs> Jezus, czemu ty masz tyle kasy?
<laughs>
No. O, to sto trzydzieści klocków.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czy kupienie Nowego Jorku jest takim dobrym pomysłem, wiesz?
Ale tam są mistrzostwa świata.
Zostaw! Niepotrzebny ci.
Ale jak to wykupisz, to nie będziesz miał mistrzostw.
Nie?
Mistrzostw.
Dobra, no niech ci będzie, to kupuję to.
Czyli ja muszę Sydney kupić i mamy dwa monopole.
Tak, a później ja Kraków kupuję i wygrywamy.
Nie, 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 nie.
Ale nie, bo czekaj, to się chyba tak nie liczy.
I...
Musimy mieć trzy podwójne albo trzy potrójne, a nie, że takie i takie.
Jak? Nie, no bez jaj.
<laughs> Ja pierdzielę, jak się trzymają.
Tak mnie stać.
I gdzie ja mam lecieć? Na Nicę? Ulepszyć Warszawę? Czy może Berlin, Hamburg? Co zrobić?
Ty może, może jakiś Hongkong. Tam mamy zaraz <laughs> monopol.
No Paryż, Paryż możesz odwiedzić, nie?
A bez kitu!
Ale to są najtańsze, najta-, najtańsze miejsca, miejsca. Ja nie rozumiem, po co tam je brać.
No, na monopol. Albo nie, dawaj na Chicago może.
Już za późno.
Kurwa. Ale okej, dobra. Powoli monopol będzie.
Chicago zabrać.
Dobrze, trzeba to taktycznie rozegrać, bo czerwoni tutaj jakieś haksy odpalają.
O, <laughs> o, Chyba Nowy Jork należy do mnie.
Nie.
Ale to jest głupi pomysł, wiesz?
Tak? No dobra.
No.
Ale stać mnie było. Jeszcze bym domek kupił.
Właśnie zauważyłam.
Mógłbyś, mógłbyś tak zaryzykować, gdybyś miał pewność, że wejdziesz na Pekin, a ja na
Fajna gra.
O, elegancko.
Chicago. Dziękuję, Techi, już myślałem, że będę miał problem później. Nie no, tak to możemy współpracować. Mogę się od razu mówić. Bym poszedł na Warszawę jednak.
<laughs>
O, dobra, dobry pomysł, Ratel mi podsunąłeś jednak, żebym nie kupował.
No widzisz.
<laughs> Nie stać mnie!
No nie!
Kurwa.
A ten siedzi na tej wyspie z...
A ty <laughs> lecisz na bezodną... Dobra.
O.
Dobra, to gdzie mam być mistrzostwa?
No Jork.
A...
Nowy Jork?
Okej.
Pewno nie w Paryżu.
No, w Paryżu się nie opłaca.
Tak?
Chyba Madrito.
Chociaż w Paryżu albo w Nowym Jorku.
A... Nie no, w Warszawie w sumie wam się najbardziej chyba płaca. Najdroższe.
Tak, jasne.
<laughs>
<laughs>
trzy osiem miliona!
Ktoś chce odwiedzić Paryż?
Tak, już lecę.
Ładne miasto. <laughs>
Ratel masz po drodze.
No wiem, już mówię, lecę, no lecę. Ja wiem, że w to wejdę, bo to jest taka liczba, którą lubię.
Kurwa.
Tak samo jak ja wiedziałem, że w tą Warszawę wejdę, nie?
Au.
O. Kolejny na wyspie siedzi z małpami. O, tak. Niech zgadnę, wejdziesz na pole Hongkong i zapłacisz trzy tysiące.
Ten, co wszystkie szanse zbiera. X D.
Niam.
O, taktyko widzę. Monopol.
To mogło być złe, ale dobra.
Obyś gdzieś weszła.
Ratel, wiem, że chcesz do Paryża.
Brzydko.
Stać cię? Nie stać cię.
No oczywiście, że nie.
<laughs> Okej, nie będzie problemu, bo mi oddał.
Jakbyś weszła na Hamburg, miałabyś problem.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nawet na Lond- nawet na Londyn.
No.
O kurwa.
Mm.
Dobra, nie stać go. Czy stać? Nie, stać go na hotel.
Stać. Stać go.
Co?
Jest!
Sześć milionów.
Ile to?
Tak, siedem.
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 Ja pierdzielę.
Ja wiem, że wy chcecie tam wejść.
Ja bankrutuję...
Ej, bo to, bo, bo, bo to jest seksowna liczba. <laughs>
Ja bankrutuję z automatu, jak tam wejdę.
Aha. Ale tam już były Mistrzostwa Świata.
No tak, ale to jak tak dublujesz, to ci się zwiększa.
Teraz jest...
Ma osiem milionów teraz, fajno, nie?
Bez kitu, co?
<laughs>
<laughs> Dobra, teraz taktyka opiera się na tym, żeby ktoś tam wlazł.
Ale ci tuchy.
Wejdę w to. Jak nic.
No, dla każdego to jest bankructwo, no a dla Serdosza nie, nie mamy niczego, co jest...
No.
Co ma osiem milionów.
Gdyby jeszcze Sydney ogarnąć.
Lepiej.
Mhm.
Nie wiem, Vectus tylko... cho- Techi wykupuje wszystko, a Vectus tylko po szansach chodzi.
No,
<laughs> No.
To jest potężna taktyka, kolego.
dzbaniarz taki.
Taki bumble.
<laughs> Bambo.
<laughs>
Wenecja, hotel pójdzie.
Nie, bo mam za mało kasy.
Hm. To jak delikatnie na start.
<laughs>
Dubaj.
Dawaj.
O, dobra.
Vectus na Niceę idź.
Idź na Hamburg, błagam, bo my to zbankrutujemy zaraz niebiescy.
Vectus na Niceę. Masz ogarnąć.
<laughs> O kurwa, dziesięć milionów.
To to się nadal będzie stakowało?
Tak, to w
Tak.
To teraz...
nieskończoność.
A daj w nowy...
Co?
dziesięć milionów.
Nie, no bez jaj.
Za... Nie, dziewięć.
Dziewięć. Nie, teraz trzeba... Jedyny, jedyny ratunek to stanięcie na szansę i zburzenie miasta.
No tak, no.
Ale nie możesz, bo to hotel.
Zajebiście.
Coraz bliżej.
Uuu.
A ja bym przygarnął pieniążki.
O.
Ja pierdzielę, tak ręce się będą pocić za każdym razem, gdy będziesz <laughs> obok tego Paryża, kurwa.
<laughs>
To teraz trzeba jeszcze zboostować Nowy Jork i Sydney.
Nic nie będzie tak mocne jak Paryż, wasz już.
E, Lyon, gdyby je zboostować tak mocno.
No bo szanse trzeba odbierać.
No oczywiście, że kolejną szansę.
Lyon maksymalnie do miliona. Bez tego to nic nie zrobi. <laughs> Jaka to szansa? Aha.
O.
<laughs> Świetna szansa.
Miałem szansę, podaruj komuś, wiesz co, miałem potężną taką fajną kartę, podaruj przy tem przeciwnikowi swoje miasto.
Ale przez start chyba, a nie, nie przejdzie.
<laughs>
No.
I co, zrolowałeś tą kartę? Czy co?
To, no.
A, to ty karty se rolujesz?
Nie, tutaj pierwszy raz zrolowałem.
Aha, fajnie. Nawet nie wiedziałem, że tak się da.
Da się.
No ma tam pewnie opcję.
Nie rzucaj we mnie pomidorem, zazdrośniku mały.
Rzuciłeś przed chwilą we mnie, to oddałem.
Nie rzuciłem w ciebie pomidorem.
No jak nie? No znowu rzucasz gałganie. Dobra, już po Krakowie, nie trudź się z odkupywaniem go.
No.
Można, można faktycznie, pa.
Dawaj, Paryż.
Możesz kupić sobie rzut kostką. Ja, ja kupiłem.
Brawo.
<laughs>
<laughs> Wykup to, wykup, wykup to.
Nie, no nie ma sensu.
Ale to monopol.
Ale trzysta tysięcy mi zostanie po tym zakupieniu.
Ale gówno, no wykup.
Ej, czemu nie mogę liderem? What the fuck?
Nie.
Wyjście to.
O, widzisz pana to.
O, i co masz?
O! Mamy Pekin, mamy Pekin.
Mm. Ale to zaraz odkupił.
No to ja mogę Sydney odkupić.
Pa, patrzcie na ten Paryż, patrzcie na ten Paryż.
Ja pierdolę.
<laughs> Idź na podróż.
Kurde, bez kitu.
Tak blisko.
O, dobrze.
Ale z wyjątkiem hoteli, ale niech będzie to.
Z wyjątkiem. O, co?
O, czy mam iść na Kraków?
Jedno.
Hmm.
No, możesz iść na Kraków.
A nie co? O nie.
Hmm, a ty masz kurna więcej kasy.
Ja tam się dobrze bawię na niebieskie.
Ale ja, ja to nie pójdę. Idź na Kraków może.
A w sumie ja na Sydney i tak nie mogę.
No, niech ktoś w końcu wdepnie w ten Paryż.
<laughs> Sam se wdepnij w ten Paryż.
Nie stać ci na domek jeden?
Stać, ale miałbym sto gold, sto tysięcy.
Aha.
<laughs> Ty masz dwa miliony, ja mam czterysta tysięcy.
E. Ej, w przypadku nie wygraliśmy właśnie?
Za ile?
Eee...
Nie!
Potrójny chyba powinniśmy mieć trzy razy, a nie dwa.
No i mamy po trzy.
No, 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 no.
Ale...
No Berlin, Hamburg.
Wygrali!
Co? Łatwo, dobrze, mamy to! O, grane, dobrze.
Oj, ten Paryż, gdyby ktoś w niego wdepnął.
O.
Sraryż, wygraliśmy. Łatwo.
<laughs> Także to by było na tyle, moi drodzy.
Dawaj jeszcze raz.
Trzymajcie się, cześć, cześć.